Bullseye.
Tu jest bank.
Gdzie jest bank?
Ej, może rzeczywiście, popatrzcie.
Co, dodaję ci kasę?
Patrz.
Stand away, necrophages! I do not wish to engage in physical activity with walking disease lockers.
Gdzie ty masz kasę?
osiem tysięcy mam, patrz. siedem.
Ej, spadłem z autobusu i znowu mnie ten głupek dorwie. Już mnie dorwie. Ej, kit...
Tam można depozyt brać. Rzeczywiście w banku jest kasa. Są kluczyki dwa.
Dobra, ale ten koleś mnie dorwał i muszę z noża ciągle napierdzielać.
Rzeczywiście, bank jest otwarty. Kurwa, nie uratuję tam tego.
Co, bank jest otwarty i ile ci daje kasy?
No.
Za jeden raz?
Nie wiem.
Już, ej, jedzie już ostatni, już będzie zaraz na mapce następnej. Na waszej tam. Teraz jestem na farmie.
Jesteś już tutaj?
To zaraz będzie dojeżdża już. Spierunkę robię.
No dobrze, bo ja nie mam amunicji w ogóle.
Ja cały czas mam, ja mam sześć tysięcy.
A kurwa, nie kasy, nie kasy.
Gdzie paczka jest?
Nie ma paczki tu.
Gdzie paczka? A to gdzie ona jest?
Nie wiem. Na innej planszy.
What a rookie error.
Dobra, ja se kupię ten. A, tu tego nie ma, kurwa.
Czekaj, gdzie światło pada? Ja nie widzę światła. Ej, nie, jest światło, po prawej stronie. A to tu na farmie jest.
No, na farmie może jest, nie?
Dobra, paczka jest tutaj na farmie, zaraz będę.
Forgotten to count your ammunition, Marlton.
Ale nie mam amunicji w ogóle. Tu było A K S U, też nie mam.
Dobra, dojechałem.
Na farmie jesteś?
Tak, na tej przedostatniej mapie.
Ja tylko się gonię z nimi, nie? I piję browara, bo nie mam co.
Nie.
Ale jest bank rzeczywiście.
Nie, nie jest.
Stand away, necrophages! I do not wish to engage in physical activity with walking disease lockers.
Nie jest na tej mapie. Tam nie dojdę. O, zginę! Dziękuję.
No. Nieźle.
Niepotrzebnie się pchałem. Czekaj, wejdę do autobusu może.
A my nie mamy jak ich zabić, ty.
Go ahead, come at me. See if you end up regretting that decision, fiend.
No autobus zaraz będzie. Nie wejdę do autobusu, nie ma szans.
No za się wkurwię, to pójdę z buta. Gdzie ja tutaj dojdę? Na tą pierwszą? Na tą pierwszą bym doszedł, ale tam jest gówniana broń.
Tak. Ale tak.
Tam będzie paczka.
Tak, dojdzie.
Ah, why did I fire off all my bullets?
Doj, nie, tam nie ma paczki właśnie.
Nie ma?
Bo tam misiek był. Postawiony z murem.
Charge of giving me bullets.
Wiesz, gdzie paczka jest? Po prawej stronie. Jak jestem na tej przedostatniej farmie, przy po prawej stronie widzę. Światło świecące, a tam dalej się nie da przejść.
Aha.
<laughs>
Co?
Out of ammunition?
Bez ammo. On też jest bez ammo?
Disgusting. That means I will have to engage these monstrosities with a...
No on też, no. <laughs>
Ja tam ammo miałem. A nie, ten koleś ma, The Walking Dead ma. Ale on poszedł na pieszo. I go ten dopadł, ten głupek.
How could you have forgotten to count your ammunition,
No
Ale ten koleś.
Marlton?
a on tak samo nie ma, kurwa.
Ale <laughs> The Walking Dead ma. Ej, The Walking Dead ma.
<laughs> Jednego by ujebali, widziałeś?
Ej, on wszystkie perki sobie kupił.
What a rookie errata.
No wiem, bo to jest koks, kurwa, mówiłem ci.
Z nim to przejdziemy do trzydziestej. On gdzieś ucieka, ty. Ej, on od was ucieka, on was pierdzieli. Poszedł na drugą mapę.
Na butach, nie?
No. Ten potwór go ciągle dogania.
A gdzie ty jesteś? Gdzie jest autobus?
How could you have forgotten to count your ammunition, Marlton?
Nie wiem, autobus był przedostatnią mapę miał.
To zaraz powinien być u nas, nie?
No.
No to chuj, do, dotrzymamy jakoś.
Ty, a ja potrzebuję paczki zaraz. Jak... A gdzie bank jest? Ty, jak ty biegasz, gdzie jest bank? Gdzie jest bank?
O kurwa, ale dostałem.
Go ahead,
Tu.
A gdzie jest bank?
Tu gdzie ja idę, koło mnie. Tam. Tam jest bank. To.
A.
Tam jest skrytka taka.
Zabijcie ich wszystkich, no.
Jak, kurwa? Ja przedtem prawie dostałem od noża, próbowałem.
<laughs>
Yeah. What a rookie errata.
O, autobus przyjechał. Przyjechał autobus. Gdzie tu jest?
No.
Well, old man, screw the pooch now.
<laughs> Maniak. Spierdzielasz. Chyba przesrane. Jest, żyję, ej, jestem na tej drugiej mapie.
<laughs>
A nie! Dobrze.
Tu jest, chodź tutaj, widzisz mnie, a nie widzisz mnie. Tu jest kasa.
Dobrze jest ta paczka. A ja wiem, gdzie ta paczka jest.
Ej, drzwi się otworzyły gdzieś na dół.
Dobra, wiem, gdzie paczka.
Tu jest jakaś część. Ej, gdzie ja to kurwa jestem, stary?
A myślisz, że ja wiem, gdzie jestem?
A ja nie wiem, gdzie jestem teraz. Ale wiem, że mam przejebane, muszę spierdalać stąd.
Ja jestem w... Ej, kupić nagrobek mogę sobie.
No wiem, wiem.
Kurwa, wypierdalam.
No to ma przesrane, on nie żyje, nie? Przyszło do mnie.
Ale weszłem do banku i zeszłem na dół. Tam na dole jakaś część.
Nie żyje?
Żyję. Tam na dole jakaś część jest.
Gdzie wy jesteście?
Zginąłeś? Nie, zginąłeś.
No! No bo ty z pistoletem i zapróbowałem zabić ich, <laughs> ale nie szło. Kupię, mnie gdzieś przetransportowało.
Pokażę ci, pokażę ci zaraz, gdzie ja byłem, kurwa, w banku. Tylko kurwa za dużo mam tych łbów.
No mnie gdzieś przerodziło gdzieś. Czekać na następną rundę, teraz dwa razy zginę.
O, idę, idę, pokażę ci. Chodź, patrz, patrz się na mnie.
Ja nie mogę, no jak mam patrzeć, ja jeszcze żyję.
Aha, to ginżesz, kurwa.
To czerwoną w ryju mam. Czemu mnie nie odrodziło tam, gdzie wy?
Nie wiem, pospojebane.
Wy nie, to wy nie pojechaliście autobusem?
Nie, ja zostałem. Nie wiem dlaczego, ale zostałem.
No ja już widzę cię. Kup sobie inną broń.
O kurwa mać.
Probably make it through this, and if not, I will die.
Czekaj, trochę ich rozjebię tu. Jak mam sobie kupić? A skąd?
Tu była broń gdzieś.
Nie ma tu broni teraz.
Jest.
Nie ma.
Na ścianie gdzieś było.
Nie ma na ścianach w ogóle broni tutaj.
Aha. Masz przesrane sam.
Ja mam, ja mam dwadzieścia cztery pestki. No nie, trochę więcej.
No masz przesrane, powiem ci szczerze. Będziesz musiał w koło biegać.
Tam u góry co tam się świeci? Światło jakieś. Zaraz nie będę miał amunicji.
Ten koleś gdzie pojechał?
Będzie... O, pokażę ci bank, chodź. Patrzy na mnie, widzisz?
Czekaj, no tu.
O kurwa.
O, widzisz?
O, mi się jebło, widziałeś?
Co?
Zabiliby mnie.
Dobra, ja patrzę na tego The Walking Dead idzie.
Patrz na, patrz na mnie, pokażę ci, gdzie, gdzie jest ten, kasa.
A! Dobra, widziałem już. A on idzie ulepszyć sobie broń. Koleś ten The Walking Dead se ulepsza broń.
I have no more carrying capacity for ammunition. Ooh, that is a good thing.
Ej. Gdzie se ulepszał broń chyba. Ten The Walking Dead.
Patrz, patrz na mnie, patrz na mnie.
On jest tam, gdzie ja byłem.
Patrz na mnie, patrz na mnie.
Tam, gdzie ja byłem. No.
Tu jest skrytka, tu była skrytka. Teraz się otworzyło to całkiem. Tam była skrytka, mogłeś kasę dawać.
Pub is open?
Kurwa, nie wiem, o co chodzi.
On jakieś części próbuje, on zna to wszystko, ty. On części próbuje.
Ja mam jak, ja mam coś. Gdzie ten koleś u mnie padł gdzieś tu koło mnie?
E, nie, on jest na innej mapie w ogóle.
A ja w ogóle nie wiem, o co tu chodzi, kurwa. Jak ci goście tam otwierają coś.
Chłopie!
A ten The Walking Dead jest zarobisty, ej, powiem ci szczerze.
Have I mentioned I despise personal interaction?
Wie, o co chodzi na tej mapie. On se, za- on se ulepsza broń. Za...
Wiem, ale ja nie wiem w ogóle, gdzie tu, gdzie tu iść teraz. Znaczy, znam mapę niby, ale, ale tutaj widzę, że są całkowicie inne rzeczy na tej mapie, nie? Pierwszy raz widzę, kurwa.
Ale dwunasta runda, z nim to możemy przejść dalej. Ten The Walking Dead.
Przecież ci mówię, że tu do dychy dziesięć dwanaście, dziesięć dwanaście z takimi, wiesz, randomami dochodziłem spokojnie.
Do tych jest. A ten The Walking Dead nie jest random. On siedzi teraz na jakiejś mapie i ciągle walczy.
No nie jest randomem, jak pożyczkę z banku wziął. To nie może być randomem. A tam w środku było, kurwa, te skrytki. Tu otwiera się, tu się otwiera, patrz, tu się otwiera.
O, zabiją go, zabiją go, zabiją go, zabiją go. Aha, jesteś sam.
Ja?
No.
Tu się otwiera, widzisz? I tam potem w banku masz tę kasę.
Ej, jesteś sam, musisz jakoś... The Walking Dead poszedł.
No.
Ej, poszedł sobie i już mamy przesrane. Jesteś sam, musisz ich zabić, żebyśmy my... Masz jeszcze ammo?
No, wystarczy mi na nich.
Chyba ci wystarczy.
The lightning is so intense.
Mamy przesrane, jak zginiesz, to już będzie koniec. A na tej drugiej broni masz?
No, całą mam.
Możesz iść tam, gdzie ten, możesz iść tam w pole.
If I had wanted to die, I would have jumped off a bridge.
Idź sobie w pole, ten tylko cię dopadnie. Ej.
Co?
Tylko ten dupek by cię dopadł, a tak byś mógł iść.
Have I mentioned I despise personal interaction? I have never heard that before.
Wiesz, że możesz iść tam w pole.
A co tam jest?
No tam będziesz miał gdzieś skrzynię. O, żyję.
Wiem, ale nie masz amunicji, masz tylko małą broń i tyle. <laughs> No wiem.
O, jestem koło ciebie. No nie ma nic, amunicji ani trzeba gdzieś zapie... Ja idę do banku. Pomóż mi, ej, ja idę kupić sobie Jaggera, bo ja nie przeżyję.
No weapons here.
Ej, ja idę sobie Jaggera kupić, bo ja nie mam szans przeżyć.
Jaggera z pistoleta i uciekaj. <laughs>
Ej, chłopie, nie dam rady nawet Jaggera kupić, bo mnie zombie tu dogoniło. Weź mnie zabij, ej.
Cześć z, cześć z buta. Co?
Zabij, zabij mnie, dobra, ale...
Jak zabić je? No co ty? Jak mam ci zabić, ty?
Bo ja trzy, trzy T i... Zabiję, no jak...
Strze- trzeba strzelać, żeby było max ammo. W głowę trzeba walić.
Dobra, Jagger i trzeba iść na pieszo, idziemy na pieszo.
A co tam na pierwszej paczka będzie, mówisz?
No ej, ale czekaj, gdzie jest ten? Skrytka. Tu?
Nie ma, bo się otworzył cały dół. Oni tam we, on weszedł tam na dół.
A nie, ja mam zamknięty.
Ja mam otwarte.
A jak to otworzyć? Jak to otworzyć?
W, skryt, w skrytce musisz depozyt dać jakiś. Kasę.
Ale gdzie ta skrytka jest?
Not without arms, are you? I
O kurde.
Ej, chodź do mnie.
Czekaj, bo kurwa zamotałem się. A ja, ja zaraz idę na tego, na, na pierwszą chyba, na butach.
Której skrytki?
Tu, tu nie ma jak ogarnąć tych zombie.
Ja idę, chodź, idziemy. Idziemy już. Ja już idę, idziesz?
Fusion made portable!
W którą stronę ty idziesz?
Tam... Prawo chodź, tu, ej, tu.
Mister would be so disappointed in me if I were to die now.
Tu chodź.
Tu gdzie ja jestem?
Nie, tu.
To czekaj, to ja już idę.
Tam gdzie zombie, chodź.
Tam gdzie zombie mam iść?
Tu pełno zombie idzie.
No wiem, za dużo tego jest trochę.
No to chodź tu.
Nie, nie dojdziesz.
Dojdziesz, dawaj.
Dobra, to idź.
Ja idę, tylko mnie będzie bot, już mnie ten napada.
To idź. To idź.
Taka twarz.
Szybko naciskaj E i będzie dobrze.
Wiem.
Idź, idź.
A ty idziesz?
No i za tobą jestem.
I do not wish to
Ja wiem, gdzie tu się idzie.
Idę za twoją dupą.
physical activity with walking disease
Czekaj, bo mnie...
O, dochodzimy do...
walkers.
Goni mnie, goni mnie.
Dochodzimy do czegoś.
No wiem. Dobra.
Tu jest.
Czekaj, bo mnie co chwilę atakują te dupki. Najgorzej jak właśnie dupki, dupek jest i zombie.
Zombie. Zombie po prawej, po lewej.
Out of ammunition?
Co to jest to światło?
That means I will have to engage these monstrosities with a blade.
Nie wiem, ja gdzieś zapierdzielam.
Prosto poszłeś?
Tak, prosto cały czas idę.
Ja cię nie widzę już.
Ja ciebie też, ja po jakichś murkach teraz chodzę. Jest światło, widzę, ja dochodzę do tego światła.
Ah, why did I fire off all my bullets?
Ja nic nie widzę jeszcze. Zombie na razie tylko.
O, autobus.
O, coś widzę.
Ej, autobus, widzisz?
O, widzę, no, widzę światło.
No to ej, nie, nie jedź autobusem. Chodź tu po prawo, chodź tu na prawo.
Nie, nie, ja nie pojechałem. Idę, idę do ciebie.
Tu, ej, dawaj, i tu.
Spieprzaj, dziadu.
Pomóż mi, bo te zombie to nie zabijesz. Dobra, teleportuj się, teleportujemy się.
How could you have forgotten to count your ammunition, Marlton?
Tu.
Na dół, na dół schodź, na dół trzeba zejść.
Jest.
No.
Gdzie tu jest broń jakaś?
Chodź tutaj, nie ma broni. U góry, u góry trzeba iść.
No tu po prawej jest.
Spotwierane pewnie wszystko już.
Better start looking around for a new source of bullets.
Tak, pootwierane. Dobrze idę?
No dobrze, tu w koło.
Zaskoczyć?
No. Jak spadniesz, to tam dupa.
Dzięki.
Co?
Dzięki, zepnąłeś mnie.
Nie mów, że na dół zeskoczyłeś.
No ja zeskoczyłem, bo ty mnie popchnąłeś. I teraz muszę czekać, aż ty wszystkich zabijesz. Tam jest wszystko pootwierane, idź sobie i tam jest wszystko pootwierane.
Oh, why did I fire off all my bullets?
Ale co tam mam? Co ja tam mogę zrobić pootwierane?
Tam jest pan, możesz ulepszyć broń.
Gdzie?
Tam jest do ulepszenia broni tam na górze, gdzieś.
A.
I chcę ulepszyć tego A K S. Nie, tu, tu do tyłu idź chyba. Tu jest jakieś przejście? Nie tu, w drugą stronę.
Tam nie ma przejścia.
No to jak masz zejść na dół?
Czy tu przeskoczyć trzeba.
O ja tu przeskakiwałem, ale ty mnie zablokowałeś.
I idzie dalej.
Wiem, ja to też, też raz padłem.
Co to jest?
No grip, to jest ta soda.
I cannot be sure what has happened, but I feel as though I need to vomit.
Jaka soda? Dobra, idź tam gdzieś. Nie wiem, gdzie ty masz iść, ale idź. No, on gdzieś poszedł tutaj właśnie w te. Nie wiem, idź tu może naokoło gdzieś w lewo, w prawo, tam gdzieś. Tam jest przejście.
Tam nie, tam są ślepe. Tam są ślepe.
Skąd wiesz? On jakoś przeszedł.
Gr- doszłem tutaj już.
No to masz przesrane teraz, uciekaj.
Nie, muszę ich wyrolować i tyle.
Just as long as Russman does not see me expire.
Ale tam da się zejść za, na dół gdzieś zejście, da?
Nie. Czyli tutaj na dół da się, ale tutaj zginiesz od razu.
No to jak, gdzie ty masz iść?
W koło muszę chodzić i napierdalać ich. I to wszystko.
Do tych zombie przybywa, nie?
No wiem właśnie.
Ten koleś gdzie jest?
Prune you like an overgrown
Nie wiem. Nie widzę go.
Ty jesteś sam.
eastern redbud.
Sam?
No a ten zombie nie wiem gdzie jest.
Padł chyba, nie?
Ja musiałem zginąć akurat przez ciebie, dzięki, nie?
Play on!
Ale tu tak się skaka, ja też nieraz tam spadłem. Wiesz?
A jak tam ślepe są uliczki? Musi gdzieś być przejście. Jest paczka. Ty jej nie widziałeś? Widziałeś tę paczkę?
Bullet conservation, Marlton! Bullet conservation!
Widziałeś paczkę tutaj, że jest?
Nie, nie. A ty?
Ja zobaczyłem przed chwilą.
Ja tak samo, ja nie widziałem, bo ja kurwa wiesz, obsrany byłem, że, że zaraz zginę, stary, nie?
Ale masz paczkę, masz zarąbiście, możesz sobie w kółko. Ej, uważaj po prawej.
Wiem, bo one tu zaraz przychodzą, wiem, wiem, one skakają wszędzie. Są takie pizdy.
Masz przesrane teraz w koło biegać.
No. Delikatnie.
Return from whence you came!
Wiadomo, gdzie paczka będzie można kupić. No to jest, weź wylosuj sobie jeszcze jedno. Ty uważaj boki, nie?
I am now ready to fulfill my
To jest. A, tak.
Type.
Ulepsz tego gdzieś, gdzieś się można. Ty mnie zabijesz gównem.
No, trochę chujowe jest. Niedużo tego jest.
Zabij jedno zombie, to będziemy mogli się odrodzić.
As you kill one zombie and spawn.
Tak, musisz zabić.
Ale co? Wszystkie?
Nie, jedną zombie jeszcze tylko. My będziemy zrespieni.
Ha.
That is no natural weather pattern.
Nie, nie jesteśmy, ja nie jestem.
Aha, zabijaj zombie na spawnie. Tam jak się odradzają. On mówił mi.
Nie.
Tak, tam się odradzają.
Dead for a just.
Dobra, spierdziela już to.
Ah, I may have overestimated my combat abilities.
Ile jeszcze strzałów byś dostał i zginął? Dwa?
Je, jeden.
On gada, że tu się respią.
Have I mentioned I despise personal interaction?
Gada, że gdzieś tu się respią.
That
A coraz mniej ich jest. Ej, masz tego. Kabum. Jest, zespiliśmy się.
O.
Biorę też. Mam A K S-a.
Dało radę, dało radę. Kurwa, co ja wylosowałem, nie?
Ja nie mam Jaggera w ogóle.
Ej, teraz trzeba iść na drugą mapę chyba, no nie wiem. No co mam zrobić tu? Jeszcze kurwa w tą stronę nie mogę iść, ty. Ale chryja teraz jest.
Uuu, ja mam zawsze do Raygunów szczęście. <laughs>
Street meet cut.
Wiedzieć.
Dead for a ducat.
Kurwa nóż.
No zginąłem, nie? Trzy strzały. Weź mnie ktoś uratuj. Naokoło jak będziecie biec.
Goddamn necrophages!
Ja tu wam wybiję ich.
Nie!
Zginąłeś?
Ah, spadłem, no.
Musi sam, a on nie ma tego.
Ah. A nie za i tak było fajnie. A ten koleś ładny był koks, kurwa, ty. Weszedł do banku, pożyczkę wziął na dwadzieścia tysięcy.
Dobra, czekaj.
Ale jak jest jedna osoba, to te zombie tak nie lecą do ciebie, wiesz? No zaraz mu spadną pewnie z tego, albo on spadnie. On spadnie. Koniec. No i tak było nieźle. Nieźle, nie? I tak. Kurde, zdupiłem ładnie, spadłem. Właśnie widzisz, że tak samo spadłem tam. Też spadłem. Ale i tak było. Udanie, myślę.